Tereny ciężkie, wszędzie woda. Widziałem byczki jeden z jednym. Wciągły mnie tu, no mówię idę. No i kurwa weszłem na tyczkę. Ale wydaje mi się, że zeszłoroczny. To nie jest świeża tyczka. Pewnie, że tak. Zeszłoroczna tyka. O. Druga dzisiaj. Oni ojca tyle, że ojciec zbiera świeże, a ja zbieram zeszłoroczne. O. No ale jest. Ładne dwie zeszłoroczne, ładnie w miarę zachowane. Tyczki. O. Szukamy dalej.